Jak mi pokazała Janetka Heniek, jakie ludzie te chrajstmesowe smas vlogi robią, to ja nie wiem, kto będzie te nasze wypierdziane historie oglądał. A moje, Heniek, to ty się nie przyznajesz. Zobaczysz, ja cię kiedyś ujawnię w końcu. No, lepszą połówką to akurat ja jestem. Jezu, Heniek, co ty mnie tak zachodzisz? Termin ważności stracę wcześniej. A, trzeba przeterminowane rzeczy powyrzucać, bo ostatnio znalazłam brzoskwinie, sześć lat po dacie. Kto u nas brzoskwinie je w syropie? To jeszcze twoja matka przywiozła, jak żyła. I kipnęły razem z nią. No konserwa, ale swoją datę ma. Dobrze, Heniek, będziesz jadł. Na statkach jedli. A ty na statku mieszkasz, czy na osiedlu w blokowisku? No. Te wody są pod moją jurysdykcją i nikt tu nie będzie starych konserw jadł. Później będę cię wozić z rozwiązłym jelitem po mieście. Pamiętasz, jak się piernikami z celofanu zatrułeś? Kto je pierniki, co pocztą przyszły? Bo ludzie wysyłają. No wysyłają, ale to jest bardziej do patrzenia niż do jedzenia. Jak człowiek chce na świeżo zjeść, to sobie w domu piecze. Nikt nie wie, kto i kiedy to robił. Po pierwsze, lukrem na białkach zaleją te pierniki, a później człowiek zleść z tronu nie może. Ta, jak król. Po takim królestwie to berło do wymiany. Dlatego my, Henio, tradycyjnie wysyłamy kartki. Do wszystkich te same życzenia. Co ty zwariowałeś, Heniek? Gdzie ja będę Sławkowi życzyć, żeby za mąż w końcu poszedł? Przecież jego Helena to by zawału dostała po trzydziestu latach małżeństwa. No, a Wandzi będę, bo już do mnie dzwoniła, że takie życzenia chce. Nie telegram na zamówienie, ale wiesz, Heniek, że ona z tym swoim już cztery lata jest, a on do klękania się nie garnie. Co kolana chore? Tu pierścionek, Heniek, chodzi, gdzie kolana. I Wandzia do wszystkich dryngnęła, żeby takie kartki skrobnąć. Chłopu pod nos podłoży, to może trop w końcu złapie, bo jakiś zagubiony. A on wcześniej żonę miał, trzydzieści lat. Co drugi raz się nie pakuje. Uważaj, Heniek, bo zaraz ja zacznę pakować. Ona z żadnym na kocią łapę nie żyła, to jest kobieta z zasadami. No i co z tego, że trzech mężów miała? To jej wina, że żaden z nią na ziemskim padole nie chciał zostać? Jaka klątwa? A faktycznie, może on się boi. Ale to wojskowy. W małżeństwie jak na poligonie. Mina, ja ci dam mina, Heniek, to ci zaraz mina zrzednie. Już nie żartuj sobie, ja muszę jakieś weny na te życzenia złapać. Masz coś? Może wierszem. Wierszem zawsze są najlepsze. Wesołych świąt, Wandziu i Witku. Niech wam się darzy przy korytku. Co jak świnie? A co ja koryto napisałam? No to zrymuj lepiej. Kopytko. Racicy może w ogóle. Wcale wyczucia nie masz, Heniek. Ołtarz ślubny. To co mam napisać? Urząd Stanu Cywilnego? Żeby jej trzech zmarłych mężów przypomnieć? No to mów proszę. W szczęściu świątecznej zawieruchy. A to ładne nawet jest, takie poetyckie. No, zanim zastaną was pieluchy. Heniek, jakie pieluchy? No przecież wiedzą, że są starzy. Nie będę im przypominać. No państwo młodzi, ale starzy. Weźcie ślub czym prędzej mili i rymuje się zdążyli. Tylko przed czym? Bardzo mądry jesteś, Heniek. I teraz mi się będzie wszystko z tą kostuchą rymować. I nie będziemy pisać tych kartek. Pierniki się wyśle w celofanie. Od naszych sraczki nie ma, bo ja nie używam białka.